Cześć, tu Poszukiwer. Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Szczególnie witam moich wszystkich subskrybentów. Dziękuję, że oglądacie mój kanał. Zapraszam do oglądania dalej. Słuchajcie, no tak jak obiecywałem, dzisiaj jest big day, czyli wielki mój dzień. Będę starał się pierwszy raz szukać w wodzie, nie tylko na plaży, nie tylko w piachu, ale w środowisku mokrym, czy to jezioro, czy to morze. Dzisiaj akurat wypadło na jezioro. Zobaczymy, co się uda w jeziorze znaleźć. Zachęcam do oglądania. No to zaczynamy. No dobra, jak widzicie, zaczynamy poszukiwania w jeziorku. I jak coś będzie ciekawego, to się włączę i Wam pokażę. Lecimy. Jest wykrywacz, jest sito, działa wszystko. Szukamy. I mamy pierwszy sygnał, zobaczcie. Przebija na dobre 75. Zaraz zobaczymy, co to będzie. Jak wyciągnę, to się włączę. No dobra, to mamy pierwszą śrubkę z jeziora. Fajnie, szukamy dalej. Następny fajny sygnał. 67, 86. No i taki zajadły sygnał, takie coś dawało. Nic ciekawego. Kawał śruby. Dobra, szukamy dalej. My tutaj mamy. Dobra, i co my tu mamy? Znowuż jakaś śruba. Ta dawała taki przebrzydły sygnał. A i mamy pierwszą monetkę. Zobaczcie, czekajcie. I ona dawała taki czystszy sygnał. Mamy co? 20 groszy. 20 groszy z którego roku? 2009. 2009 rok. No dobra, pierwsza monetka. <laughs> Lecimy dalej. Jest pierwsza monetka z jeziorka. Z wodnego poszukiwania. Lecimy dalej. I następny ładny sygnał, zobaczcie.
Taka nakrętka. Bardzo fajny sygnał był, no ale nakrętka taka. Dobra, szukam dalej. I mamy następne znalezisko. Zobaczcie, monetka. 2 złote PRL. Który rok? Nie widzę, ale dwójeczka z PRL-u. Dobra, szukam dalej. No i mocny sygnał dawał tutaj taki kawałek drutu gwoździa. Nic ciekawego, ale weźmiemy to. Dobra, szukam dalej. Dobra, słuchajcie, następny sukces. Zobaczcie, widzę monetkę. Chyba też PRL-ek. Uuu, <laughs> piątka z PRL-u. Fajnie. Fajnie. Lubię PRL. Z którego roku? 1977. Czyli 2 lata młodszy ode mnie. 50 lat ma. Piękna piątunia. Piękna. <laughs> Dobra, szukam dalej. Z koło tej piątuni mamy następny sygnał. Zobaczcie. Zaraz zobaczymy, co to jest. No i tym razem coś takiego. Czyli kawał gwoździa, nic więcej tutaj nie ma. Nie, nie widzę. Dobra, szukamy dalej. Słuchajcie, znowu był ładny sygnał, <laughs> ale widzicie, tylko niestety znowu gwóźdź. No niestety trzeba gwoździe też poprzebierać. Dobrze, słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o <clears throat> pierwsze poszukiwania w wodzie. Co się udało znaleźć, widzieliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Rozdziewiczyliśmy nowy detektor Equinox 900. No już powoli się go uczę. Na pewno będzie coraz więcej znalezisk w wodzie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie od siebie suweniry, łapkę w górę, subika, nie przegapicie następnych odcinków. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich moich subskrybentów. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć!